Słuchajcie, poleciały wszystkie wody mineralne, chłopcy naprawdę szczęśliwi. Słuchajcie, jaki my mamy bilans dzisiaj? 6, nie, ile? Dwa mecze przegrane, 5 wygranych, tak? Dobrze mówię?
Tak.
I my mamy taki bilans, 5 wygranych, 2 przegrane, tak? Tak. Kochani, z takim bilansem wchodzimy do ósemki.
Awansowaliśmy do ósemki.
Już awansowaliśmy bez względu na wynik z meczu z Besiktasem.
Tak, bo tamci przegrali dwa mecze, a my mamy dwa wygrane. Czyli oni mają 0 punktów, my 6.
A jeszcze Besiktas wygrał 3 i jak wygra z nami, to będzie miał tyle samo co my, tak?
No i co? 6. I my 6.
Aha, dwie przechodzą dalej.
Tak.
Kochani, jesteśmy w najlepszej ósemce, dokładnie. Jutro gramy mecz z Besiktasem o wygranie grupy. Albo my, albo Besiktas zamkniemy grupę, natomiast w ósemce jesteśmy już teraz, także jeszcze raz, kochani, wszystkiego najlepszego.
No dobrze, chciałeś udawać, ja widziałem. Dobrze, że ryknąłem.
Jeszcze raz gratulacje. Nieprawdopodobna sytuacja. <laughs> Mamcia, zrób jeszcze ze dwa zdjęcia tutaj, a ja idę po etui do kamery. Także jeszcze raz gratulujemy serdecznie. Wspaniały, wspaniały dzień. Wspaniały mecz dzisiaj nam zafundowali chłopcy. Naprawdę świetne emocje, kochani. 500 km od domu w Hanower. Off, myślicie, że to zmęczenie, <laughs> czy było warto? No pewnie, że było warto. Jakby trzeba, pojedziemy 1000 km, kochani. Niesamowite. Gratulacje jeszcze raz. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa. Do jutra. Kochani, rozpoczynamy kolejny dzień zawodów. Zobaczcie, ciągną grupy kibiców, ciągną grupy zawodników. Zbierają się na parkingu w Hemmingen. Witam Was i ja serdecznie. Przypominam, że jesteśmy cały czas, kochani, w Hanower. Przyjechaliśmy tutaj w sumie my z Szabełkami od wczoraj, natomiast my z Szabełkami jesteśmy, kochani, na obiekcie od wczoraj, a nasze Zagłębie U9 jest w tym momencie tutaj w Hemmingen na turnieju Raddatz Immobilen Cup. Słuchajcie, połapane organi. Hello, Morgan, hello. Wie geht's gut? Super. Słuchajcie, fajna młodzież, świetnie połapane, natomiast muszę wam powiedzieć, kochani, że mocno wiele osób zaangażowanych w to, aby ten turniej właśnie miał taką piękną, wspaniałą oprawę. Słuchajcie, mamy też przykry incydent. Cześć, Łukaszku. Mamy przykry incydent też, słuchajcie, w trakcie tej wyprawy Łukasz w trakcie zabaw z piłką, kochani, robi sobie kłopot przy kolanie. Łukasz, wracaj do zdrówka szybciutko. No muszę wam powiedzieć, kochani, że jak znacie mnie i obserwujecie mój kanał, jestem też w grupie zagrożenia, także zawsze na treningu, na swoich gierkach, kochani, ja spinam się ortezami, zakładam je, jak wiecie, kiedy się bawię piłką. Robię to oczywiście czysto amatorsko, regularnie od paru lat bawimy się, mamy swoją ekipę, kochani, natomiast <laughs> nie mogę się doczekać już wejścia na tą wspaniałą murawę. Słuchajcie, no dostała wczoraj ta murawa troszeczkę, dostała tutaj od zawodników, dlatego że No, myślę, że około 600, może 800 dzieci, kochani, bawi się dzisiaj tutaj na 6 boiskach. Bawiło się wczoraj. Przypominam, że to drugi dzień Raddatz Immobilen-Cup 2016. Kochani, no w sumie zaczynam również od dobrej wiadomości tą naszą dzisiejszą relację. Kochani, nasze Zagłębie z drugiego miejsca awansuje do grupy złotej obok Inter Mediolan. To była ekipa, z którą ulegliśmy 2-0, ale po naprawdę świetnym, fajnym, kochani, meczyku. Na sam koniec ciężko było strasznie chłopcom upilnować takiego czarnoskórego zawodnika Cheat, zdaje się, ma na imię. Mam z nim zdjęcie, kochani, to mój taki cichy, fajny faworyt, silny, zbudowany facet. Słuchajcie, facet, no tak mogę powiedzieć o dziesięciolatku, dlatego że wyróżnia się tutaj bardzo pośród naszych zawodników. Natomiast obok Inter Mediolan, kochani, awansujemy do grupy złotej. Tam dostajemy trzy kolejne drużyny. Drużynę z Budapesztu, drużynę z Skandynawii i dzisiaj Besiktas Stambuł. Wygrywamy swoje dwa mecze wczoraj awansem, które miały być rozegrane dzisiaj. Wygrywamy wczoraj dwa mecze i daje nam to, uwaga, prawo wejścia do najlepszej ósemki turnieju. Kochani, to jest nieprawdopodobna sytuacja. Obok takich firm jak Benfica, jak Valencia, jak przepraszam, Sevilla, Benfica, Schalke czy Manchester City. Kochani, Lech Poznań również z nami w szesnastce, natomiast im się niestety nie poszczęściło, tak jak nam, ulegli w pierwszym meczu Benfice 2-1, nieznacznie jedną bramką, kochani. Potem w drugim meczu też chłopcom nie poszło i oni będą grać o miejsca 8-16, ale mimo wszystko jest to wielki sukces chłopców z Poznania również. Słuchajcie, świetny prestiż dla naszej Polski, dla naszej polskiej dziecięcej piłki nożnej, kochani. Zrobiliśmy wspaniałą promocję tutaj w Niemczech. Pokazaliśmy, że futbol w Polsce jest na fajnym, wysokim poziomie. Tutaj były dwie drużyny z Polski w roczniku 2006 i obie awansowały, kochani, do tej szesnastki. Jedna właśnie jako Lech 8-16, druga my wchodzimy do pierwszej ósemki i powiem wam, <laughs> kochani, że ja jestem absolutnie szczęśliwy z takiego <laughs> rozwoju sytuacji. Ja naprawdę, to nie jest jakaś fałszywa skromność, kochani, ja przyjechałem się pobawić, nie żebym może wierzył, nie wierzył, starałem się nie mieć stosunku do tego, nie chciałem się napinać, nie chciałem pompować balonika, przyjechaliśmy się tutaj pobawić, tym bardziej, że Gutek, kochani, wracający po kontuzji, ja wiem, że to było dawno, kochani, ale my 3 miesiące nie graliśmy z Zagłębiem i muszę wam powiedzieć, że ciężko mu się Gra ciężko mu się wraca, kochani. Sama idea grania w Zagłębiu jest troszeczkę inna, odbiega od systemu, w którym my funkcjonowaliśmy długie lata. Natomiast coraz lepiej się Gutek nam rozkręca. Miał takie przebłyski fajnej gry. Były momenty takie, kochani, gdzie widać, że mu się ciężko grało. Natomiast no, mimo wszystko jesteśmy szczęśliwi, wierzymy, że Gucio wróci do starej, dobrej formy, kochani. Zresztą, tak jak mówię, wczorajsze mecze nam to pokazały. Były mecze słabsze, były mecze mocniejsze, ale generalnie, kochani, wygląda to w ogólnym rozrachunku świetnie. Gratulujemy jeszcze raz, kochani, całej drużynie. Chłopcy, nie wiem, czy wiecie, coście tam wczoraj narozrabiali, <laughs> ale wejście do ósemki takiej imprezy, kochani, gdzie nikt nie odstawiał nogi, gdzie naprawdę wszyscy gryźli trawę, jak się mówi, wszyscy byli zaangażowani, kochani. No niesamowite, niesamowity moment. Nie widzę jeszcze naszych chłopców, kochani. My swój pierwszy mecz gramy 9:20, natomiast pomalutku przychodzą kolejne ekipy. Słuchajcie, oni nie mają lekko. Muszę wam powiedzieć, że oni w upale wczoraj rozegrali bardzo dużo minut. Ja próbowałem to policzyć. Myśmy wczoraj, zdaje się, 5 meczów zagrali, w 7 meczy zagraliśmy. 5 wygrywając, 2 przegrywając. Natomiast słuchajcie, 7 meczy po 16 minut to jest 77 razy 6. No oni ponad 100 minut, kochani, wczoraj biegali w upale, jeszcze czekając, kochani, pomiędzy meczami średnio około godzinki. To też jest energetycznie wykańczające. Słuchajcie, kto z was gra w piłkę nożną, to wiecie, kochani, że ponad 100 minut ciężko jest wybiegać w ciągu. Zaczynają się skurcze, organizm już nie chce słuchać, zaczynają się na łydkach, no wszędzie organizm mówi, dobra, starczy. A tutaj, kochani, trzeba za jakiś czas znowu się zmobilizować, znowu zaangażować organizm do wysiłku. No, takie jest granie turniejowe, tak to funkcjonuje, kochani, na turniejach. Natomiast dzisiaj, tak jak mówię, kochani, czy coś się uda jeszcze ugrać, nie mam pojęcia, nie spinam się dokładnie tak jak wczoraj. Jestem na totalnym lajcie. Muszę wam <laughs> powiedzieć, że no, <laughs> tam mamy ekipę, kochani, z Japonii. Przypominam, że 19 narodowości dzisiaj, kochani. Zobaczcie, są w trakcie rozgrzewki chłopcy w Ortalionach, robią taką poranną przebieżkę. Oglądałem wczoraj ich mecz. Słuchajcie, no generalnie zawodnicy z tamtych okolic są fizycznie tacy drobniejsi, troszeczkę mniejsi, natomiast charakterem absolutnie tutaj nie odstają. Muszę powiedzieć, że te sprawy wolicjonalne u nich są na wysokim poziomie, także świetnie walczą, kochani, zaraz podwajają, potrajają. No, myślę, że gdzieś tam grają troszkę dalej w stawce, ale To wcale nie jest do końca, kochani, ważne. Ważne jest, że jesteśmy tutaj, ważne jest, że możemy, słuchajcie, konfrontować, bawić i rozwijać swoją pasję i zdolności. Zobaczcie, słonko przez chmury, kapią takie drobne kropelki deszczu. Ciężko mi zgadnąć dzisiejszą pogodę. Na pewno jest troszeczkę chłodniej jak wczoraj, ale tak dosyć duszno, dlatego że słońce nie jest czyste, słońce jest przez chmury. Natomiast no, ten deszczyk nie wiadomo, czy tutaj dzisiaj, kochani, nie zmoczy troszkę chłopców. Natomiast ja w tej chwili będę kończył tą część pierwszej relacji z drugiego dnia. Dzisiaj gramy chyba troszeczkę mniej meczy jak wczoraj. Natomiast na pewno będziemy grać o miejsce i na pewno i jeszcze jedna informacja jest pewna, kochani. Nasze Zagłębie kochane w ósemce, w najlepszej ósemce turnieju. Myślę, że w tej najlepszej ósemce znajdzie się również młodziutki Manchester City, dlatego że to fajna ekipa, kochani. Muszę wam powiedzieć, że grają naprawdę piękną piłkę. Obejrzałem dwa ich spotkania, kochani, całe kilka fragmentów i to naprawdę, słuchajcie, banda, która wie, o co w piłce kaman. Naprawdę grają szybką, fajną piłę. Zresztą, kochani, nasze Zagłębie też dzisiaj gra świetną piłę i mało tego, zaczynamy wprowadzać do naszych indywidualnych umiejętności, czyli do tych, kochani, prób dryblingów, do tych prób, kochani, zwodów, granie zespołowe i zaczyna to działać. Także, kochani, no, do zobaczenia za moment się jeszcze z wami króciutko połączę, jak przyjdą nasi chłopcy, się rozgrzeją. Docierają nasi miedziani. Przypominam, wczoraj graliśmy wczoraj w białych, urzędowaliśmy. Dzisiaj, kochani, chłopcy są na pomarańczowo. Zdaje się, że nasz i Kudełek, kochani, i Kudełek, i Nasia dzisiaj jest z kolei na biało. Także trochę odwrotnie, kochani, jak nasze chłopaki. W każdym bądź razie, słuchajcie, wiedzą o wyniku meczu. Ja wam muszę powiedzieć, że wczoraj grała Anglia z Rosją. Widziałem piękną bramkę z rzutu wolnego, natomiast uwaga, ponoć padło wyrównanie, było 1-1. Ja nic nie wiem, jestem odcięty od mediów, ale rzekomo ja po prostu zasnąłem, ale ta brama wpadała pod koniec, także Rosjanie musieli wyrównać jeszcze później, bo niesamowicie się Anglicy, kochani, cieszyli. Także nie będziemy tam iść, nie będziemy przeszkadzać trenerowi Jarkowi w rozgrzewce, w rozkręceniu chłopców, kochani, dlatego że no, oni naprawdę dzisiaj mają spory wysiłek tutaj przed sobą i spory już za sobą. Przypominam, że zawody odbywają się około 500 km, kochani, od naszego miejsca zamieszkania, a ja myślę, że Zagłębie ma jeszcze chyba dalej, w sensie Lubin. Lubin jest 50 km, kochani, w drugą stronę. Zobaczcie.
Chyba idzie Stambuł. Zobaczcie, jaką oni fajną moc mają. Junge, Besiktas, czekajcie. Smile, smile. Zrobimy pamiątkowe zdjęcie. Besiktas to będzie nasza pierwsza. Uwaga, smile. You come from Besiktas, Istanbul?
Yes.
Super. Okay, thank you very much. Hello. Kochani, mamy... Już idziemy, już idziemy, kochani. Besiktas w dobrych nastrojach, kochani, natomiast powiem wam tak, oni dzisiaj muszą jeszcze walczyć o najlepszą ósemkę właśnie z nami. My bez względu już na wynik tej konfrontacji jesteśmy w najlepszej ósemce w turnieju, dlatego że nasi chłopcy wczoraj z trzech meczy wygrali dwa, także te dwa punkty, te dwa zwycięstwa dały nam wyjście z grupy, natomiast oni mają do tej pory zgromadzone jedno zwycięstwo. Besiktas wygrał właśnie chyba z Budapesztem i przed nimi mecz z naszym Zagłębiem. Jeżeli wygra z naszym Zagłębiem, to obok nas będą w najlepszej ósemce imprezy. Jeżeli nie wygra, to myślę, że no właśnie nie wiem, kto tam wtedy wyjdzie, czy Budapeszt, czy Skandynawowie do ósemki, ale to jakby nie jest nasze zmartwienie. Ja, kochani, jestem już tutaj z szabełkami, także idziemy. Dzień dobry, Nasiu. Wyspana?
Nie.
Cześć, Kudełeczek. Wyspany Kudełeczek?
Tak.
<laughs> Kudełeczek wyspany, Nasia niewyspana. A mamcia wyspana?
Nie.
<laughs> Mamcia też niewyspana, słuchajcie. Ja tak sobie muszę powiedzieć, dlatego że mieliśmy takie zdarzenie koło 3:00 w nocy, się przebudziłem i już miałem problem ze spaniem dalej. No tak jestem skonstruowany, kochani, natomiast no, na razie tych kilka godzin snu musi mi wystarczyć na regenerację. Słuchajcie, obok naszych chłopców rozgrzewa się nasz partner z grupy, oni też wchodzą do najlepszej ósemki, także może będzie możliwość jeszcze raz zagrania z Interem Mediolan. Być może będzie szansa na rewanż dzisiaj, dlatego że jest szansa, że się spotkamy, bo będziemy razem w najlepszej ósemce. Oni też z dwoma zwycięstwami zapewnili już sobie wejście do ósemki. Zdaje się, że w podobnej sytuacji jest jeszcze Benfica Lizbona i Manchester City. Także no, w fajnym towarzystwie w tej ósemce się, kochani, znajdujemy. Myślę, że w tej chwili, kochani, idziemy troszeczkę zregenerować siły. Impreza rozkręca się w najlepsze, natomiast my idziemy zregenerować siły w sensie jedzonka. Idziemy tam zaatakować, kochani, jakąś paszę. Trzeba robić masę. Kudełek głodny, także <laughs> Kudełek, głodny jesteś? To idziemy robić masę? Pokaż się. Miśku, idziemy robić masę?
Idziemy jeść.
<laughs> Idziemy robić masę, jeść. Dobra, idziemy jeść. Do zobaczenia.